Cześć, witajcie, ja jestem Starlaixy i zrobimy sobie to zadanie pomocne, które tutaj mamy.
Pokaże pan miecz?
Halo, halo, panie!
Mleko tu żeście obiad?
Jesteście Wiedźminem, prawda? Zaczekajcie!
No już wam pomogę.
O co chodzi?
O nic, idź swoją drogą.
Zamknij się, Gotard! On nam może pomóc. Banda wilczycy chce napaść na wioskę. Na Bertramie chcą się zemścić. Wiele nie mamy, ale zapłacimy, jeśli nas ochronicie.
Czemu chcą się na tobie mścić?
Bo ich łowcom czarownic wydałem.
Od kiedy łowcy czarownic interesują się bandytami?
Banda wilczycy na wioskę napadała, a nikt nas bronić nie chciał. W końcu Bertram do łowców poszedł o ochronę.
No, ale zdziw, że łowcy naprawdę chcieli pomóc. Ja myślałem, że oni to tylko na czarodziejki polują i na nieludzi.
Jak się łowcy nimi zajęli, to był chwilę spokój. Ale teraz się wilczyca o wszystkim dowiedziała i chce Bertrama zabić. Pomóżcie, bo krucho będzie.
Co to za wilczyca?
Podobno z wilkami się chędoży, a człowieka gołymi rękami rozszarpać potrafi. Potworzyca w ludzkiej skórze, choć niektórzy mówią, że wielkiej urody.
Ta, żeby pewnie w ten sposób manipulować ludźmi.
Chodzi z grają dezerterów, niedobitków z różnych takich, co to i na zabijaniu, i na grabieży dobrze się znają.
Zajmę się bandytami. Schowajcie się w domach i zaryglujcie drzwi.
Uważaj na nich, Wiedźminie. Są naprawdę groźni.
No Geralt też potrafi być groźny. A wilczyca. No to myślałem, że Geralt sam poczeka. No dobra. To jest Zmierzch, to zaraz powinni się pojawić. Halo? No jesteście czy nie? To się mieli pojawić, jakoś ich nie ma. Jedynie widzę to tylko kozę. Co ja odejść muszę?
Nabór do ochotnicy Straży Wiejskiej. Na wzgórzach Głownicy zajęło się jakieś królestwo, ludzie i zwierzęta z pól polywa. Teraz musimy zwiększyć liczebność naszej wspaniałej Straży Wiejskiej. Co by bab, krów i dzieciaków pilnować. Każdy zdrowy i niegłupi mężczyzna, co dwie ręki i nogi ma, niech się zgłosi do kwatery głównej Straży Wiejskiej, co w tym tygodniu w karczmie Więcej jest umieszczona, za tydzień będzie w innej karczmie. Komendant Straży Wiejskiej Waldi Kowal. Aha. No dobra, ale co z tymi bandytami? Bo mieli przyjechać, jakoś ich nie ma? No co jest? Nie, no to się zbugowało. No kurde, jak ja nie cierpię, gdy się coś zbuguje. No i gdzie oni są? No patrzcie, no nie ma ich. To teraz przyszli.
Wiedźmin, co to został ci
No wcale jakoś taka urodziwa to nie jest.
Cokolwiek zamierzasz, musisz zmienić plany. Nie pozwolę ci skrzywdzić tych ludzi.
Nie chcę krzywdzić nikogo poza kanalią o imieniu Bertram. Sam do mnie przyszedł pół roku temu. Miał wskazywać, kogo warto złupić w zamian za udział w zyskach. Ale po jakimś czasie zrobił się zachłanny. Chciał więcej, ale mu odmówiłam. Wtedy napuścił na nas łowców czarownic. Przez niego połowa moich ludzi nie żyje.
No i to z tego dalej jesteście bandytami.
Odsuń się, Wiedźminie, to nie twoja sprawa. Chcemy tylko Bertrama, nikogo więcej. Masz moje słowo.
Okej, Bertram nie jest święty, ale oni są bandytami. Ja nie będę z bandytami współpracować. Nawet jeśli Bertram nie jest bez winy w tym wszystkim, to on przynajmniej teraz chyba, no wynajmując nas, też próbuje chronić tą grupę. Próbuje chronić tą wioskę faktycznie, więc tak jakby żałuje chyba tego, co robił i stara się być lepszy. Ona z kolei jest bandytką, bezwzględną bandytką, która nie ma żadnego człowieczeństwa w sobie, więc nie będę się z nią dogadywać.
Twoje słowa niewiele mnie obchodzą. Weź ludzi i znikajcie stąd, bo poleje się krew.
Krew poleje się tak czy inaczej, ale właśnie sprawiłeś, że będzie jej więcej.
No właśnie, to jest bandytka. Ja się nie będę z bandytką dogadywać.
Ej, koleś.
No, witamy wilczyca. Dobra. 15 poziom. No kurde, ale unika tych ciosów. Ach, znowu kurde wziąłem alkohol. Zły pomysł. Gdzie jest ta wilczyca? Kurde no!
Dalej, kurwa!
Ja muszę igni wziąć. Ej, no zaraz kurde zginę. Nie no, nie wiedzą, oni są na 15 poziomie mnie zabiją. Dobra, wiecie, z tymi ludźmi muszę rozprawić. A dopiero potem z tą wilczycą, z tym wilkołakiem.
No to się wjebałeś!
Nie, nie ciebie. Dobra, i teraz bierzemy wilczyca. Się oczywiście regeneruje. No chodź tutaj. Dobra, zabita.
Pięknieście im dali popalić.
Nie powiedzieliście, że dziewczyna jest wilkołakiem.
Bośmy do końca nie wiedzieli. Ale to nawet lepiej. Przecież wiedźmini są od zabijania potworów, nie?
Cie.
Dzięki za pomoc. Zasłużyliście na nagrodę.
Dobra, to zadanie mamy wykonane. No i powiem tak, ja tutaj byłam mimo wszystko za tym, żeby się ugadać z nimi, dlatego, bo okej, no ten Bertram wiadomo nie jest bez winy, też oczywiście uczestniczył w tych rabunkach, ale jednak jakby nie patrzeć, chyba on zachowując się teraz w taki, a nie inny sposób, że faktycznie sprzeciwił się tym bandytom, no i również chciał nas pomocy, to wydaje mi się, że faktycznie chciał chronić tą grupę tych mieszkańców, tą wieś właśnie chciał chronić w ten sposób i no chyba próbuje się na swój sposób zreformować, zmienić się na lepsze, więc no przynajmniej on coś próbuje zmienić w swoim życiu na lepsze, gdy z kolei tamta kobieta nie zamierzała przestać zabijać, to była po prostu bandytka i należało się jej pozbyć. List od matki. Kochana Lili, jeśli to czytasz, to znaczy, że oboje z ojcem już nie żyjemy. Poprosiłam Egwarda, żeby dał ci ten list dopiero gdy będzie pewne, że nie wrócimy. W czasie twojego pobytu na Akademii wiele się wydarzyło. Jeden ze statków ojca zatonął i popadliśmy w długi. Nie pisałam nic, żeby cię nie martwić, żebyś nie wracała. Twoja edukacja i przyszłość są dla nas najważniejsze. Wierzyciele zaczęli zwracać się po pieniądze i nie chcieli nawet słyszeć o spłacie długów w ratach. Kiedy się okazało, że nie możemy im oddać całej sumy, poprzysięgli nas zniszczyć. Jakieś draby chodziły za nami krok w krok, nie spuszczali nas z oczu. Było tylko kwestią czasu, kiedy tajemnica naszej rodziny się wyda. Nasłali na nas łowców czarownic i wtrącili do lochów. Słyszałam, jak strażnicy plotkują, że mamy mieć pokazowy proces i egzekucję. Dałam jednemu ślubną obrączkę i zgodził się, żeby Egward nas odwiedził. Ojciec chce mu przekazać ostatnie instrukcje, a ja ten list dla ciebie. Nasze skromne, nieoczekiwane pożegnanie. Bądź silna, moja słodka, w twoich żyłach płynie krew człowieka i wilka, a to zobowiązuje. Zabraniam się nas, zabronić się za nas śmierci, to nie zwróci nam życia, dlatego ściągnie na ciebie katowski topór, a przecież nie możesz umrzeć, nie w taki sposób. Musisz swoim życiem i postawą udowodnić, że ludzie i likantropy mogą żyć w zgodzie obok siebie. Aha, czyli rozumiem, że tutaj jej rodzice, oni byli przeklęci. Oni byli przeklęci klątwą likantropii. Też potrafili się zamieniać w wilkołaki, mieli taką zdolność. I mimo to ta matka, ona urodziła tą Lili. Mimo tego, że była przeklęta klątwą likantropii. O.
Jak ja naprawdę nienawidzę takich egoistycznych ludzi, że naprawdę ta matka, żeby co, mieć rodzinę, żeby spełnić swoje tam egoistyczne pragnienia, to urodziła tą Lili i przy okazji, no to jest, złodziejstwo mnie zniszczyła, tak? Przez to, że urodziła ją w takim właśnie stanie. Wyjedź z miasta jak najszybciej, zabierz tylko niezbędne rzeczy, z nikim się nie żegnaj i nie pokazuj się publicznie. Pojedź tam, gdzie jeździliśmy na polowania, gdy byłaś małą dziewczynką i to jak najgorsze. Tamtejsi ludzie, co prawda pewnie nas nie pamiętają, ale to dobrze prości wieśniacy, z pewnością będą być przychylni. Miejmy nadzieję, że to szaleństwo prześladowań niedługo się skończy i będziesz mogła wrócić do domu. Tymczasem uważaj na siebie i nie daj się sprowokować, pamiętaj, kim jesteś i nie daj sobie wmówić, że to coś złego. Taka się urodziłaś i powinnaś być z tego dumna. Ma być dumna z tego, że się urodziła likantropem. No powód do dumy, że jest przeklęta. Naprawdę super matka. Żyj dla nas, kochamy cię, mama, żyj dla nas. Ale tutaj widzę vibe egoistycznej i toksycznej matki. Vibe takiej matki wylewa mi się dosłownie przed oczami w tym momencie. No i co? No i ostatecznie zginęła, no przez to, że bandytką dostała. No nie żebym jej żałowała teraz, no bo w dalszym ciągu robiła złe rzeczy, była zła. No ale cóż. Wiemy, kto się do tego podaści przyczynił, no oczywiście za rodzice. Dobra, słuchajcie, kończymy. Ja, jak mówiłem, to nie wolę nie ryzykować z nagrywaniem nie wiadomo jak długich odcinków, więc po prostu wolę teraz skończyć. No bo znowu pogoda jest taka jest, tam znowu wiercą przy okazji u mnie, więc znowu okna nie mogę otworzyć. No dobra, ja w tym momencie kończę. To będzie na tyle. Bywajcie.